Pan Jonathan, proszę wejść.
W tym miejscu zawsze cierpnie mi skóra.
Ma pan rację, że jest pan ostrożny. Nawet ja, choć jestem odważny, unikam wchodzenia do tego pokoju, jeśli nie muszę tego robić. Oni potrafią być naprawdę niebezpieczni. Wiele widziałem. Muszę już iść. Doktor Seward czeka na pana w swoim gabinecie.
Jonathan, nareszcie jesteś.
Tak się martwiliśmy.
Wszystko jest w porządku.
Co takiego odkryłeś?
Carfax nie jest tak opuszczony, jak myśleliśmy.
Rozumiem, co masz na myśli. Dzieją się tam dziwne rzeczy od pewnego czasu. To wszystko staje się niepokojące.
Czy wiesz coś o pierścieniu, który przyniosłem?
Dzięki Minie udało mi się zrekonstruować jego historię. Mina przetranskrybowała zapis, którego dokonał mój przyjaciel historyk na woskowych cylindrach.
Moje ataki są tak częste, że nie pozostaje mi wiele czasu na pracę. Seward nalegał, żebym odpoczywała, ale chciałam ci pomóc.
I co odkryliście?
Ostatni ślad pierścienia urywa się w 1442. Podobno należał do Radu, rzymskiego księcia i brata przyrodniego Drakuli, jak się okazuje. Ale jest coś jeszcze. Podobno pierścień jest niekompletny.
Rzeczywiście, na opisanych rycinach pierścień jest pokazany z diamentem na środku. Wedle dokumentów mojego przyjaciela kamień miał moc równoważenia złej strony pierścienia. Nic więcej nie wiemy, ale jest pewne, że Dracula będzie chciał go odzyskać.
Czy coś ci mówi nazwa Styx?
To była rzeka w greckiej mitologii, ale wydaje mi się, że tak nazywa się jakiś londyński teatr.
Tak, to nawet ostatni krzyk mody. Kino, w którym pokazywane są horrory. Tajemnicza atmosfera otacza właściciela tego kina, ale popytałem tu i ówdzie. Nie dzieje się tam nic podejrzanego.
Dowiedziałem się w Carfax, że Dracula jest właścicielem Styksu.
Boże, czytałam, że cały Londyn stoi tam w kolejkach na seanse.
Musimy wziąć to pod uwagę. Wątpliwe jest jednak, żeby to Styx był naszym głównym celem. Żeby na dobre pokonać Drakulę, musimy znaleźć jego kryjówkę i uderzyć w sam jej środek.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co robić.
Mina, jeśli nie jest pani zmęczona, możemy znowu spróbować hipnozy.
Jestem gotowa zrobić wszystko, aby wyzwolić się z jarzma Drakuli. Spróbujmy.
Twoje oczy się zamykają. Twój duch krąży swobodnie. Co widzisz?
Widzę ogród z kamieni. A, chodzi cień. Idzie po mnie. Słyszę głosy. One sprawią, że zwariuję. Pomóż mi!
Mina, teraz będziesz spała. Śpi, śpi. Za każdym razem opisuję tę scenę w ten sam sposób. Myślę, że kamienny ogród to cmentarz przy wysokiej bramie.
Wysoka brama, mówisz? Teraz, kiedy mogę opowiedzieć ci, że moja podróż do Carfax prawie kosztowała mnie życie. Człowiek zwany Peabody nie miał tyle szczęścia. Znalazłem jego ciało. Chyba pracował przy wysokiej bramie.
Peabody nie żyje? Przeprowadzał dochodzenie w moim imieniu. Mówił, że widział jakieś dziwne rzeczy przy grobowcu z kamiennym wilkiem. Jest więcej niż prawdopodobne, że cmentarz jest miejscem, gdzie Dracula urządził swoje ostatnie sanktuarium. Weź ten klucz, idź tam. Bezpieczniej będzie przejść przez ścieki. Ja zostanę tu z Miną.